Hej, witajcie na moim kanale Planterinka Plants and Garden. Mam na imię Adriana i dzisiaj mam dla Was coś zielonego, świeżego i jeszcze bardzo lipcowego. Przychodzę dzisiaj do Was ze swoimi roślinnymi ulubieńcami, czyli tymi, które w ostatnich tygodniach skradły moje serce. Lipiec był pełen słońca, wilgoci, no i niespodzianek w dolniczkach. Niektóre rośliny zaczęły pięknie rosnąć, inne zaskoczyły mnie kwitnieniem. Naprawdę nie było łatwo mi wybrać tylko kilka spośród tak wielu pięknych, które są w tej chwili w mojej kolekcji. Pokażę Wam dzisiaj prawdziwe królowe parapetu oraz pewnego sukulenta, który rozkochał mnie w sobie na nowo. Więc jeśli szukacie inspiracji do własnej dżungli albo po prostu lubicie patrzeć na ładnie liście, to ten film będzie dla Was idealny. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli też macie swoich roślinnych ulubieńców tego lata i napiszcie w komentarzu, która roślina podbiła a, Wasz lipiec. A teraz przechodzimy do pierwszego ulubieńca miesiąca. Gotowi? Zaczynamy! Na pierwszy ogień uderzam z alokazją Jacqueliną. Jacqueline totalna gwiazda tego miesiąca. Jej liście wyglądają jak żywa siatka nerwów. Zobaczcie, jakie piękne kolory, jakie piękne unerwienie na tych liściach. Jest naprawdę intensywne i kontrastowe. Ta jasna zieleń z tą ciemniejszą zielenią jest naprawdę przepięknie efektowna. Nie mogę się przestać naprawdę na nią gapić. Dostała zdecydowanie więcej światła i po prostu eksplodowała nowymi liściami. Uwielbiam ją za ten egzotyczny, dziki wygląd. Jest trochę kapryśna z podlewaniem, ale jak już się ją wyczuje, jak ją podlewać, to naprawdę pięknie się nam odwdzięcza. Jej historia u mnie w domu jest taka, że ona zimą dostała mi bardzo mocnego przędziora. Zaatakowało ją po prostu tak, że ścięłam ją do samego końca, zostawiłam po prostu samą bulwę. Ona wtedy jeszcze rosła mi w ziemi, także zrobiłam taki eksperyment, że wyjęłam bulwy, a wymyłam, wyczyściłam, przesadziłam ją do Lechuza Pon, w tej chwili jest w, w ponie i ona mi tak po prostu siedziała u mnie w ofisie pod światełkiem do końca zimy, praktycznie całą wiosnę. Wypuściła mi tylko tego jednego malutkiego listka od dołu i nic więcej. Także przez długi okres czasu, a długi okres czasu zajęło jej, żeby dojść z powrotem do siebie.
I po prostu a, latem ruszyła z kopyta porządnie. Okres wzrostu, ona cały czas też jest dokarmiana. No i znowu, znowu jest piękna, znowu jest piękna. Zobaczcie, ile ma nowych tutaj, puszcza sobie nowego listeczka teraz od środka. Dużo ma tych nowych liści i ona na dzień dzisiejszy tych starszych liści mi nie opuszcza. Te pierwsze liście, które od nowa wypuściła u mnie, dalej one są. Teraz pokażę Wam, jak ona wygląda. Jej korzonki już tutaj pięknie z tej strony zaczynają mi wychodzić. Także numer jeden w miesiącu lipcu z moich ulubionych roślin, które naprawdę mnie zaskoczyły i które podziwiam, Alocasia Jacqueline.
Wish that I could stay in this moment forever.
Druga roślinka w kolejce to Aeschynanthus, znany także jako Lipstick Plant Mona Lisa. Ma grube, błyszczące, ciemnozielone listki. Ona u mnie stoi na południowym oknie, także jej liście są troszeczkę jaśniejsze. Ma grube, błyszczące liście i przewieszający się pokrój. Bardzo ładna roślina, zwieszająca się. Można sobie ją zawiesić przy okienku i będzie Wam pięknie zdobiła Wasze mieszkania. Czemu ona znalazła się u mnie na liście moich lipcowych piękności? A właśnie z tego względu, że ona zakwitła. I kwitnie mi takimi intensywnymi, czerwonymi kwiatami, które naprawdę wyglądają jak szminka wychylająca się z tubki. Zobaczcie, jak fajnie właśnie to widać i ten kolor tych kwiateczków jest prześliczny. Naprawdę wygląda jak szminka. Bardzo ładnie by pasowało do koloru moich ust. <laughs> Tak, tak, tak. Czerwone rurkowate kwiaty z ciemniejszym kielichem, bo u dołu ten kieliszek taki ma tutaj ciemniejszy kolor, także ma taki ciemny, ciemny bordowy, no i wychodzi z tego kieliszka taki piękny kwiatek. To roślinka, która lubi być zostawiona w spokoju. Ja jej zbyt mocno nie męczę. Ona rośnie w normalnej ziemi. Podlewam ją raz w tygodniu. Teraz latem nawet mogłabym powiedzieć, że troszeczkę częściej właśnie z tego względu, że jest ona u mnie na tym południowym oknie, ma tam dużo słońca i po prostu ziemia troszeczkę szybciej mi, troszeczkę szybciej mi w niej e, e, przesycha. Taka idealna roślina, polecam ją każdemu i widać, że jest u mnie szczęśliwa.
So I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own.
Trzecia to moja ukochana Hoya Rosita. Pachnie cudownie, bo mamy tutaj kwiateczki. Zobaczcie, ja Wam zrobię zbliżenie, tak że będziecie mogli też zobaczyć. A jej liście przebarwiają się na taki różowo, różowo-czerwony kolor, jeżeli my, jeżeli damy jej troszeczkę więcej światła. Wygląda tak, jakby się delikatnie rumieniła. Zaczęła puszczać nowe pędy, no i kwitnie pięknie. Jedne kwiatuszki przekwitają, zobaczcie, drugie tu już wychodzą nowe, także jest co podziwiać.
But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Deep and Liking for you is all I
A teraz coś bardziej e, klasycznego, ale fikuśnego. Fiołek afrykański Lions Private Dancer. Nie kwitnie on jeszcze, ale to nic nie szkodzi, bo ma bardzo eleganckie listki, wręcz taki taneczny kształt i do tego jeszcze ten cudny kolor. Liście ma takie różowo-zielone, bardzo fajną ma wariegację na sobie. Nawet tu od spodu właśnie te liście są takie a, bardzo różowe. Uwielbiam tego fiołeczka, uwielbiam go. Za każdym razem jak jestem w ofisie, to nie mogę przejść koło niego e, obojętnie. Muszę go popodziwiać. Jego kwiatki, jak już zakwitnie, na pewno będą cudowne. Wszystkie swoje fiołki podlewam od, podlewam od dołu, czyli zawsze wstawiam go, wstawiam swoje fiołki do jakiegoś pojemnika z wodą, ciągną sobie wodę od dołu. Jest on w, w normalnej ziemi, podlewam z odżywką do fiołków afrykańskich i rośnie on u mnie na parapecie na zachodnim oknie, czyli dostaje odpowiednią ilość słońca i światła. Wygląda jak taki mały bukiet w doniczce. Cenię go za to, że nie zajmuje dużo miejsca, jest idealny na parapet i zachwyca mnie każdego dnia.
need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
I na koniec Cane begonia, totalna dama, elegancka, z charakterem i bardzo fotogeniczna. Jej liście mają takie srebrne centki. Postaram się zrobić troszeczkę <laughs> bardziej zbliżenie, bo jest naprawdę wielka, a cała roślina rośnie jak takie mini drzewko. Jej a, długie, wzniesione łodygi przypominają trzcinę, skąd jest, jest też jej ta nazwa, że to jest trzcinowa begonia. Cane, czyli trzcina, lubi jasne, rozproszone światło, a stałą wilgotność powietrza, ale nie, przele-, nie przelewajmy, bo wtedy po prostu listki będą nam z niej odpadały. Od jakiegoś czasu swoje begonie przesadziłam w samonawadne-, w samonawadniające doniczki. Ciężka jest, także nie będzie mi łatwo Wam tego pokazać. Tutaj ma wodę na dole, także ona sobie sama pobiera tyle wody, ile potrzebuje. Trzymam ją w ziemi, w ziemi takiej normalnej dla roślin. Jakiś czas temu, właśnie, właśnie zgubiła małego listeczka, jakiś czas temu kupiłam bardzo fajną ziemię i widać, że moje rośliny zareagowały bardzo pozytywnie na tą nową ziemię. Tutaj do tych samonawodniających doniczek ja tą ziemię jeszcze rozrabiam dodatkowo z większą ilością perlitu, żeby po prostu ta ziemia była taka bardzo leciusieńka. No i zobaczcie, no, sami możecie powiedzieć, po prostu rośnie, rośnie niesamowicie. Jest już taka duża i po prostu uwielbiam ją, uwielbiam. W odpowiednich warunkach powinna ona także zakwitnąć. Jej kwiatki są takie różowo, delikatne, białymi kwiatuszkami zebranymi tak jakby w takie grona. A chociaż ja uważam, że akurat w przypadku tej begonii to liście są tu prawdziwymi gwiazdami. Gwiazda ta w lipcu zrobiła naprawdę prawdziwy wyskok w górę i zaczęła wypuszczać mnóstwo, pełn, mnóstwo tych bocznych takich gałązek. Uwielbiam jej architekturę. Zobaczcie, jaka jest lekka, a jednocześnie efektowna. Trochę jedyny jej minus taki, że przy przesuwaniu trochę się potrafi z niej sypać właśnie takich, jak rosną listki, to ma takie, takie kawałeczki zostają i one po prostu przy, przy jakimkolwiek ruszaniu, przestawianiu to troszeczkę się to sypie i to bym powiedziała chyba jej jedyny jest minus, a no, rośnie, rośnie przepięknie. Roślina ta wygląda pięknie zarówno solo, jak i w, w innym a roślinnym towarzystwie. U mnie stoi nad kominkiem, a i w towarzystwie innych roślin wygląda przecudnie. W mojej kolekcji z miesiąca na miesiąc rośnie coraz bardziej i zdecydowanie zasłużyła na tytuł lipcowego ulubieńca. Powiedziałam Wam na początku filmiku, że pokażę Wam pewnego sukulenta, który e, rozkochał mnie w sobie na nowo i to jest właśnie on. To jest e, stapilia. Ja ją kupiłam e, jako odmianę Stapelia zebrina. Rośnie sobie u mnie w kuchni na, na południowym, przy południowym oknie i zobaczcie, cały czas ma swoje piękne kwiatuszki, które przypominają nam takie koła ratunkowe, donaty, takie ciasteczka, no po prostu jest przecudna. I codziennie jak gotuję, zmywam naczynia, pracuję w kuchni, to po prostu, no zobaczcie, no jak, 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 to, jak tego nie podziwiać. To jest taki mały bonus dzisiaj. A jak już jestem tutaj w ogrodzie i nagrywam dla Was ten filmik, to tak jeszcze ekstra, w ekstra bonusie kilka ujęć, co tu kwitnie u mnie w ogrodzie. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobało. Zapraszam.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we Here forever. I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking? I Watch you as you drive. Do you know I'm looking?
No i to byli e, moi zieloni ulubieńcy lipca. Dajcie znać w komentarzach, czy macie któreś z tych roślin w swojej kolekcji, a może macie jakieś e, swoje typy z tego miesiąca, a pochwalcie się w komentarzach, co tam u Was się zieleni na parapetach. Nie zapomnijcie kliknąć a, subskrybuj, jeżeli chcecie więcej a, treści roślinnych. No i do zobaczenia w następnym filmie. Niech się Wam zieleni. Pa!